Filozofia stoicyzmu zawiera wiele nauk o życiu, ale temat, który dzisiaj omówimy, jest prawdopodobnie jednym z najbardziej sprzecznych – życzliwość. Jak życzliwość, powszechnie postrzegana w naszym społeczeństwie jako pozytywna cnota, może wpłynąć na nasze życie? W tym filmie sprawdzimy, jak życzliwość może zrujnować twoje życie. Tak, dobrze słyszałeś. Podzielę się z tobą 7 kluczowymi sposobami, w jakie nieświadomie ograniczamy siebie i swój potencjał, gdy życzliwość posuwa się za daleko. Każdy przykład będzie przemieszany z mądrością przefiltrowaną z głębin filozofii stoickiej. W świetle tych informacji, jeśli jesteś gotowy na odkrycie ciemnej strony dobroci, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Możesz przyczynić się do powstania naszego filmu, zamieszczając swoje komentarze i dzieląc się swoimi przemyśleniami. Zacznijmy teraz badać nieoczekiwane pułapki życzliwości ze stoickiej perspektywy. Rozdział 1. Nierozpoznanie dobra. Myśl stoicka uczy, że musimy zachować wewnętrzny spokój i szczęście, niezależnie od świata zewnętrznego. A co się stanie, jeśli stale będziemy czynić dobre uczynki, ale te dobre uczynki nie zostaną zauważone i docenione? Ludzie często oczekują jakiejś reakcji lub pozytywnej reakcji, gdy czynią dobro. Prawda jest jednak taka, że oczekiwania te często pozostają niespełnione. Taka sytuacja może sprawić, że osoba, która stale czyni dobro, z czasem poczuje rozczarowanie, a nawet wewnętrzne niezadowolenie. Może się to wydawać paradoksalne, szczególnie w świecie, w którym nasze wartości społeczne kładą nacisk na czynienie dobra. Stoicyzm podkreśla jednak znaczenie czynienia dobra bez oczekiwań. Jeśli nasze dobre uczynki pozostają niezauważone, jest to poza naszą kontrolą i jak nauczyliśmy się w stoicyzmie, nie ma sensu martwić się rzeczami, na które nie mamy wpływu. Brak oczekiwań podczas czynienia dobra pomaga nam zachować zdrowie psychiczne i zwiększa nasz wewnętrzny spokój. Jednakże ważne jest, aby rozpoznać i opanować nasze reakcje emocjonalne, gdy czynienie dobra jest stale pomijane. Brak uznania czynienia dobrych uczynków może sprawić, że daną osoba poczuje się bezwartościowa, zwłaszcza gdy marnuje się wysiłek i czas. Dlatego ze stoickiej perspektywy należy zachować poczucie własnej wartości i unikać postrzegania siebie jako maszyny wiecznej dobroci. Prawda jest taka, że utrzymywanie szacunku do samego siebie i zrozumienie własnej wartości oznacza nieuzależnienie się od aprobaty innych. Działanie z tą świadomością pozwala nam wyznaczać zdrowe granice podczas wykonywania dobrych uczynków. Sekcja 2. Ryzyko wyzysku. Niestety, czynienie dobra może czasami stać się zachowaniem, które może zostać wykorzystane przez ludzi. Taka sytuacja niesie ze sobą nieuniknione ryzyko, zwłaszcza dla ludzi mających dobre intencje. Stoicyzm podkreśla wagę robienia wszystkiego we właściwej mierze, a dobro nie jest wyłączone z tej równowagi.
Należy pamiętać, że robienie zbyt wiele dobrego może być przez niektóre osoby postrzegane jako słabość lub cecha, którą można manipulować. Kiedy daną osoba zaczyna stale przedkładać potrzeby innych nad własne, może to narazić ją na wyzysk. Kiedy ludzie zauważą takie zachowanie, mogą wykorzystać sprawcę dobrych uczynków na swoją korzyść. Ten rodzaj przemocy nie tylko prowadzi do uszczuplenia zasobów osobistych, ale także niszczy poczucie własnej wartości i pewność siebie. Nauki stoickie ostrzegają nas przed takimi sytuacjami i przypominają, że musimy zachować niezależność emocjonalną. Być może nie mamy kontroli nad zachowaniem innych, ale możemy kontrolować własne reakcje i granice. Ma to kluczowe znaczenie dla zmniejszenia ryzyka wyzysku. Ważne jest, aby mieć dobre intencje i pomagać, ale równie ważne jest wyznaczanie własnych granic i ich ochrona. Część 3. Wyczerpywanie się zasobów. Kolejnym ryzykiem czynienia dobra jest nadmierne wykorzystanie i ostateczne wyczerpanie zasobów osobistych. Zasobami tymi może być czas, energia, a nawet środki finansowe. Stoicyzm uczy, że wszystko ma swoją cenę i każda decyzja ma swoje konsekwencje. Ciągłe pomaganie innym może szybko wyczerpać te zasoby. Dla stoików sposób, w jaki zarządzamy naszymi zasobami, odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu naszego wewnętrznego spokoju i równowagi. Jeśli stale poświęcamy własne zasoby, aby pomóc innym, na dłuższą metę staje się to nie do utrzymania. Pomaganie innym przy jednoczesnym ignorowaniu własnych potrzeb nie tylko naraża nasze zdrowie i szczęście, ale może także sprawić, że nie będziemy w stanie pomóc. Zrównoważony styl życia zalecany przez stoicyzm uczy nas mądrego korzystania z własnych zasobów i mówienia nie, gdy jest to konieczne. Jest to sposób na utrzymanie własnych granic i ochronę przed wypaleniem, pomagając innym. Chroniąc nasze własne zasoby, zarówno poprawiamy jakość naszego życia, jak i zachowujemy siłę, aby pomagać, gdy jest to naprawdę potrzebne. Piękno czynienia dobra polega na tym, że jest ono wzajemne i obie strony znajdują siłę w interakcji. Wymaga to jednak świadomego zarządzania naszymi zasobami osobistymi. Z perspektywy stoickiej bycie racjonalnym i zrównoważonym podczas czynienia dobra zapewnia długoterminowe korzyści. Dlatego działanie ze znajomością granic własnych zasobów, a jednocześnie czynienie dobra będzie zdrowszym podejściem zarówno indywidualnie, jak i społecznie. Rozdział 4. Obniżona samoocena. Czynienie dobra często kojarzy się z pozytywnymi cechami, takimi jak altruizm i empatia. Jednak ciągłe stawianie innych ponad sobą może z czasem obniżyć naszą samoocenę. Jest to szczególnie widoczne w sytuacjach, gdy uznanie i podziękowania, jakie otrzymujemy, są niskie. Filozofia stoicka podkreśla, że jednostka powinna znać swoją wartość i dbać o własne potrzeby.
Jeśli daną osoba stale pomaga innym, ignorując własne pragnienia i potrzeby, może poczuć się bezwartościowa. Może to mieć niszczycielski wpływ na poczucie własnej wartości, zwłaszcza gdy nie otrzymujemy wystarczającego uznania lub uznania za wysiłek i czas, który spędzamy na czynieniu dobra. Ciągłe poświęcanie się innym może podważyć poczucie własnej wartości i indywidualną tożsamość. Stoicyzm kładzie duży nacisk na samowystarczalność i samorealizację. Dlatego utrzymywanie poczucia własnej wartości podczas czynienia dobra jest podstawową częścią nauk stoickich. Zaspokajanie własnych potrzeb, doskonalenie siebie i maksymalizacja własnego potencjału zapewnia nam długotrwałe szczęście i wewnętrzny spokój. Czyniąc dobre uczynki, ważne jest przyjęcie zrównoważonego podejścia do utrzymania poczucia własnej wartości. Część 5. Uzależnienie. Emocjonalne nagrody za czynienie dobra mogą czasami prowadzić do nieoczekiwanych rezultatów. U ludzi może rozwinąć się forma uzależnienia od życzliwości z powodu pozytywnych reakcji, jakie otrzymują w zamian za pomoc. Powoduje to tendencję do ciągłego poszukiwania aprobaty i uznania u innych ludzi. Filozofia stoicka przedkłada wewnętrzny spokój i samowystarczalność ponad aprobatę zewnętrzną, więc ten aspekt konsekwentnego czynienia dobra może być niebezpieczny. Uzależnienie od życzliwości może spowodować, że daną osoba odłoży na dalszy plan swoje własne potrzeby i pragnienia. Oznacza to, że zaczyna tracić swoją tożsamość i osobiste granice, działając zgodnie z pragnieniami i potrzebami innych. Ten typ stylu życia może w dłuższej perspektywie zagrozić zdrowiu emocjonalnemu, a nawet fizycznemu. Kiedy czynienie dobra staje się nałogiem, może podważyć poczucie własnej wartości i autentyczność danej osoby. Dlatego stoicyzm uczy nas samodzielnego podejmowania decyzji i zmniejszania naszej zależności od czynników zewnętrznych. Dokonując dobrych uczynków, ważne jest, aby stale zadawać sobie pytanie, dlaczego te działania są wykonywane i próbować zrozumieć prawdziwe motywacje. Życzliwość należy okazywać, aby pomagać innym i wnosić wkład w społeczeństwo, a nie szukać osobistej aprobaty. Jeżeli czynienie dobra staje się środkiem do zwiększenia osobistej satysfakcji, należy mieć tego świadomość i przeciwdziałać tej tendencji. Prawdziwa wartość czynienia dobra wynika z postrzegania go jako celu, a nie środka. Prowadzi to do zdrowszego i bardziej zrównoważonego zrozumienia dobrostanu zarówno na poziomie indywidualnym, jak i społecznym. W podejściu stoickim zachowanie równowagi i samokontroli w czynieniu dobra prowadzi nas do bardziej satysfakcjonującego i znaczącego życia. Dotarliśmy do końca tej serii filmów, w których omawiamy pozytywne i negatywne skutki czynienia dobra na nasze życie.
Życzliwość jest niewątpliwie niezbędną cnotą naszego społeczeństwa, jednakże, jak we wszystkim, znalezienie równowagi w czynieniu dobra jest niezwykle ważne. Stoicyzm uczy nas, kiedy powiedzieć nie i jak wyznaczać zdrowe granice, abyśmy mogli najskuteczniej kierować naszą pomoc zarówno do siebie, jak i do innych. Dziękujemy za obejrzenie filmu. Jeśli zainspirował Cię ten film i chcesz dalej zgłębiać przemyślenia filozofii stoickiej na temat dobroci, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Możesz także pomóc nam rozpocząć dialog na ten ważny temat w naszej społeczności, dzieląc się w sekcji komentarzy swoimi przemyśleniami lub doświadczeniami na temat tego, jak czynienie dobra wywarło wpływ na Twoje życie. Aby zainwestować we własny rozwój osobisty, nawiązać kontakt ze społecznością i czerpać korzyści z większej ilości treści związanych z filozofią stoicką, kontynuuj oglądanie naszych filmów. Do zobaczenia w kolejnym filmie, życzę zdrowia i spokojnych dni.